Cześć Greenfan, siemano. Mogę już się uleczyć? 40 stóp pod ziemią.
Hope you're still safe. Jess, Lynn. Her name is Lynn.
Odpierdala mu. Chcę uratować Jessikę. Już mu odpierdala naszym bohater. Nasz bohater traci już mu psycha siada. Już jest GG. Ta gra ma to, że jak masz skill i na 60 metrów tyle co ja w gimnazjum, to jesteś... <laughs> Okej, bro. Oj, zginiemy przy takim upadku. 60, 100, 180 chyba. No, elo, GG. 800 stóp? Jeszcze będziemy lecieli? Jak my stąd wyjdziemy, jak jesteśmy tak głęboko? Jezu! W ogóle strasznie wysokie tempo ta gra ma. No, strasznie. W szczególności, że... Zobacz, jak szybko musisz podejmować decyzję. Ja sobie nie wyobrażam, żeby ktoś grając pierwszy raz w tą grę na przykład nie zginął. Bo nie masz zielonego pojęcia, gdzie masz iść.
Trapped. I was never gonna get out. But now I knew it. At least I'd be there with her.
No, dokładnie. GG, Nori. Przynajmniej zginę z żoną, tak? Ale powiem wam tak. Ostatni raz jak widzieliśmy żonę, to było bardzo dawno temu. Nie wiem, czy cokolwiek dobre. Ja nawet nie wiem, czy ona żyje. To be honest. On cały czas mówi o niej, ale ja myślę, że ona nie żyje. Jezu, aż dreszcze mi przeszły. Holy shit, fuck off, man. Idę w drugą stronę.
Oh shit!
Lynn żyje! Kamera jest, kurwa, wodoodporna, by the way.
To nie brzmi jak gwałt chyba. Chyba.
You're not evil, Blake. Just confused.
Ja bym stanął w jakiejś dziurze i czekał, może ktoś mnie uratuje. To be honest, ja to samo powiedziałem, jak wylądowałem w lesie, na zasadzie chrzanić żonę, chowam się w lesie i kurwa idę w przeciwną stronę, skąd przyleciałem, nie? I zapierdalam na piechotę. Elo. I teraz jak to się skojarzyłem, to może mieć problem, żeby tutaj ogarnąć to wszystko, dużo elementów otoczenia jest interaktywnych i tak dalej, to właśnie dobrze. Dokładnie, bo ta grafika w tej grze jest ładna i zobacz, ja czasami momentami nie wiem, gdzie mam iść, bo wystarczy przejść pod czymś, musisz zobaczyć wyrwę, że gdzieś jest i musisz przejść pod tym i to jest dla mnie confused, w szczególności jak odnośnie tego, co mówiliście, że jest tempo i trzeba szybko zareagować. Zostaniemy tam na wieki. Już nie wyjdziemy nigdy. No, z GG to jest nasz cmentarz. Wait, what? To jest wizja. To widać było. Jakby... Man, come on! To jest już bullshit teraz. Już bez przesady. Rozumiem parę kamyczków, ale bez przesady, że kurwa nagle jebany głaz się pojawia. Ja tam... Wait. Zaraz, czy ja mam po tym głazie przejść, kurwa? A nie, bo to jest drugie przejście. Okej, dobra.
Fuck. Okay.
Nope. Nope, that's fucked up, man. That's fucked up.
They lived down here. No, not lived. I had to find Lynn. I hoped I hadn't already.
Ja bym wziął siekierę i walczył do końca sił. Właśnie specjalnie oni jeszcze nawet na początku gry napisali ci, że gra polega na tym, że nie możesz się bronić. Że możesz tylko... Że nie możesz walczyć. Bo wiadomo, że w grze komputerowej byśmy tam napierdalali ich, tak? Ale ta gra jest na tyle straszna, że wiesz doskonale, że jesteś bezbronny i jedyne, co możesz robić, to uciekać i dostajesz wpierdol.
Tutaj już bohater na skraju poczytalności od tych błysków. No, w szczególności, że mówi, że musi ocalić Jess, a potem nie, nie, ona ma na imię Lynn, Lynn. I tu już widać, że on kompletnie, wiesz, losing his shit, nie? Tu już Nagawa, Panika Gaming, a my wszyscy razem z nim. No, ja <laughs> naprawdę, ja taki kurwa Panika Gaming, że to holy shit, man. Wczoraj się ze mnie śmieli, że trząsłem kamerą, nie? A trząsłem kamerą, bo się <laughs> zdenerwowałem, kurwa. Autentycznie kurwa tak, nie? To było not cool, man. Ja mówię w realnym życiu, jakbym się znalazł w takiej sytuacji. W realnym życiu, no... W realnym życiu prawdopodobnie wolałby... Czego... Prawdopodobnie pierwszy odruch byłby taki, Derurin, przynajmniej u mnie, że pewnie próbowałem się schować. Jeżeli wiedziałbym, że schowanie nic nie da, to bym powiedział w końcu, doszedłem do takiego na zasadzie faktu, że fuck it, nie? YOLO, wóz albo przewóz. I się napierdalamy i chuj. I albo umieram, albo on umiera, wiesz, coś na takiej zasadzie. Najgorzej to, gdy jesteś cały czas prey, tak? Czyli zwierzyną, a ktoś jest non-stop łowcą. To wiadomo, że przegrasz, bo wszystkiego się boisz, nie myślisz racjonalnie. Gorzej z mordercą, który non-stop na ciebie poluje. Ja by wziął kałachę i wystrzelał ich jak kaczki. No, powiem ci tak, ja jakbym wziął karabin, to definitywnie bym kurwa ich wystrzelał, bo akurat dobrze strzelam. Na 100, 150 i 200 metrów, także napierdalam. Shield wall i ogień. W szczególności jak zawsze się z bratem śmieliśmy, jak filmy oglądaliśmy, że ktoś do kogoś strzela w klatkę, a potem o dziwo ktoś kurwa wstaje i ich zabija, zawsze kurwa w głowę. Dwa strzały w klatkę, jeden strzał w głowę, zawsze. I najlepiej, żebyś... Wtedy masz pewność, że typ nie żyje, nie? For sure. Powiedziałbyś waste of ammo? Nope. Nope. Lepiej mieć zawsze pewność. Exactly. Jak mózg umiera, to na pewno wszystko ginie. Uuu, zgubiłem się. I'm confused. Wszedłem tu w dziurę, po co? Oh my god! Rozumiem, idź, krew cię poprowadzi, jak zwykle zresztą. By the way, trochę za długo cicho było, to znaczy, że znowu będzie rozpierdol zaraz. Czemu to jest na zamek zamykane? Nie podoba mi się to. Kompletnie. Kurwa, striggerowałem go.
Fuck! Muza się rozkręca. No, to jest najbardziej psychodeliczne w tym, wiesz? Jakakolwiek ta żona była wspaniała, ona nie jest tego warta, serio.
Możecie przestać z tą muzą? Seriously, holy shit, man. Nie wiem, czy mogę tam iść, czy ty... Dobra, już jest tyle tych korytarzy, że się pogubiłem. Nie wiem, nie wiem. Fuck! <laughs> Mówiłem. Marleny byś tak nie ratował, Bible Thump? Marlena nigdy by nie znalazła się w takiej sytuacji, bo Marlena nie jest głupia, żeby lecieć w góry helikopterem. Tylko ta głupia tej głupiej dzidzie tutaj... Chyba żart, że tutaj jest save point. O, fuck off. <gasps> No, no, no. Wcześniej przeszedłem tędy, a co jest tam? Boję się.
FBI, powiedzcie, że na pewno was uratują. Kurwa, ja tą grę streamuję od 5, prawie 6 godzin i wczoraj pewnie z 4. Jesus. Najwolniejsze kurwy ever. The fuck is this?
Decorated with the dead. I checked faces looking for Lynn. Looking for my own. For Jessica.
Nie! Ile jeszcze tej popierdolonej gry zostało?
Find Lynn.
Ile jest kurwa jeszcze tych...
Nothing matters but Lynn.
Dobra, już niewiele zostało, zobacz. Do odkrycia.
Koniec sprawie, znajdziesz sobie żonkę, wychodzisz na górę i koniec? Easy peasy, tak? Wait, on idzie za mną tędy? Nie, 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 on tędy idzie! Fuck! Nie ha, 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 wcale nie ha, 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 spadaj! O, come on, man! To jest Assassin's Creed? Can you fuck off? Biegnij szybciej, bohaterze, please, man! Sprint, please! Tak, uleczę się, jak będę miał czas, okej? O, fuck that shit, mate. A, nie przejdę tędy, tak? Nie, zaraz, wait, what? Czy ja to dobrze rozumiem, czy nie dobrze to rozumiem? Dobrze to rozumiem, okej.
If you've done something, I want you to tell me.
Czy ja znowu idę do szkoły? Mogę mieć autosave, please? Please, please, nie chcę przechodzić przez ten moment jeszcze raz. O, nice, jak słodko. Nice, jak słodziutko. Oj, oj, oj. Jak romantycznie. Nice, nice. By the way, wiecie, że jest taki sport? Taki sport, który prześlizgujesz się przez takie szczeliny? Kiedyś mi kumpel... Kurwa, nie dam rady pograć jakieś 2v2. Jo, ty to oglądasz! Ja w to muszę grać! <laughs> Jak mnie Cira zawołał żeby zagrać Soba 22, chociaż wiedziałem, że się nie da go zrobić, bo Sob jest unplayable na tych afiksach. O, come on.
Above, and he's looking down in love. So be careful, little eyes, what you see. Oh, be careful, little hands, what you do. There's a Father up above, and he's looking down in love. So be careful, little hands, what you do. Oh, be careful, little mouth, what you say. Oh, be careful, little mouth, what you say. There's a Father up above, and he's looking down in love. So be careful, little mouth, what you say.
Kurwa, nie mam baterii już. W ogóle ten chłop taki Indiana Jones by musiał być, żeby się tam nie zgubić milion razy. True, dude, true.
Find Lynn.
Powiem ci, już pomijając fakt, że Indiana Jones, ten gościu, jeżeli coś faktycznie by się coś takiego kiedykolwiek zdarzyło, gdziekolwiek na świecie, to nie wiem, czy ktokolwiek stałby się normalny, nie poddał się, psycha by mu wysiadła, whatever the fuck, nie?
Nothing matters but Lynn.
Nie wiem, czy ktoś ma tak mocny survival instinct. Jedyne, co cię tak naprawdę może uratować, tak serio, serio, to jakby była walka między nimi, tak? Że mógłbyś ich zabijać. To wtedy typu żołnierz na przykład, który jest dobrze wyszkolony, bo albo ktoś, ktokolwiek, kto jest bardzo dobrze wyszkolony, bo musiałbyś ty polować na nich, tak ich zabijać jednego po drugim. To wtedy spoko, ale uff, man. Jeżeli nie mógłbyś za to, nie byłbyś wyszkolony i byłbyś na zasadzie tylko, miałbyś tak mocno silny cel, żeby, wiesz, lecieć po tą żonę, bo ja tak bardzo kochasz w ogóle, to holy shit, man, nie wiem, czy ktokolwiek by tak dotrwał do końca. Nie mam baterii, by the way, zaraz mi bateria siądzie. Nie mam drugiej baterii. A nie, mam, nice. Oh shit, man.
What have you done to Lynn? Where is she?
We are creatures of appetite. I want to feel your hunger. I want to see your true face. Your seed will burn this world.
Where's Lynn?
Wait, what the fuck? Co burn? Nie, nie pal, nie pal.
I welcome her infant lord, naked, hiding nothing. I lay down this mask.
Oh God. You crazy motherfucker!
I show my true face.
Where is she?
Show me, show me your true face.
LOL RNG God. Yo!
Make this right.
What? I'm confused. Co ja miałem zrobić? Jak ja mam ją dodżnąć?
Help me make this right.
A, w drugą stronę mam spierdalać. Ja pierdolę, ją słyszę! GG, jest za mną. Lol. Niechcący się tu dostałem, zupełnie niechcący. Ale fuks!
He's come. Lust.
Spierdalaj.
Child.
Czy ona chce mnie wyruchać?
Father. The Christ we deserve.
I mean...
Watch.
Można szybki numerek zaliczyć. I mean, no problem. Jak da mi spokój. Co pojebana gra? No. Tell me about it. Dobra, dlaczego ja tu się dostałem? Zatrasowałem sobie przejście, także ta suka się do mnie nie dostanie. I co teraz? Chuj dupa kupa gówno. A ona jest gdzie? Nope. Nie wykrywam jej. To znaczy, że źle skręciłem. Nice! Oh my god, man. Nie widzę nigdzie przejścia. Źle skręciłem. Fuck!
Nie rób tego, nasienie głównego bohatera jest zbyt cenne. Bateria. Bandaż.
Jesus. Those wires are live.
Nie przejdę tędy, trzeba wyłączyć.
Fuck are they getting power from? There's gotta be a way to shut it off.
No, jak zwykle, kurwa. Fuck! Nurkuj, kurwa!